Pit, though, still times it nicely done. Dupreeh gets two players off of his. Eight seconds left. Point blank off fight. Oh, <laughs> m0NESY.
We're on.
Yes, we are. A little bit of clutch sprinkled in for an attempt at G two's first round win. No! Apex tries to jump across. Lethal mistake. You do not survive a clash versus the kid. And now m0NESY gets into the pit. It's him versus Spinx. A kit on the C T side, but a white hot hop on m0NESY!
Oh! Like thunder. No way.
Kiedy cena jest za mała, Michałowi staje pała. Michał lubi dawać dupy, kiedy chodzi na zakupy. Za bochenek chleba, Michał zajdź tam, gdzie trzeba. Za pojarę puszkę coli, Michał użyć do woli. Talerz wypełniony kałem, Michał lubi dźgać swym wałem. Ojciec sika na Michała, gdy ten tyka jego wała. To przysłowie nie jest głupie, Michał grzebie palcem w dupie. Nigdy nie daj siebie zwieść, Michał lubi jądra gnieść. Racz mądrości tej wysłuchać, Michał da ci się wyruchać. Nigdy nie bądź zbyt uparty, kiedy Michał jest otwarty. Kiedy Michał się nie złości, jego dupa w gotowości. Każda świnia wie w oborze, co jej Michał zrobić może. Michał ma dziś urodziny, będzie trzepał pół godziny. Michał anal ma roztarty, gdy przegrywa z tobą w karty. Michał lubi zjadać wiśnie, bo go potem Tyson ciśnie. Do więzienia tureckiego Michał wiezie chuja swego. Szczera prawda co mawiają, że Michała w dupę dźgają. Michał chce żyć w dobrobycie, liże dupę znakomicie. Niebywała jest to rzecz, Michał mały ma swój miecz. Może Michał miecz ma mały, za to odbyt wytrzymały. Michał z dumą szturcha księdza, gdy w parafii duża nędza. Michał z chęcią robi kupę, gdy mu Stefek liże dupę. Michał lubi o swojego ojca, gdy ten go wypuszcza z ojca. Rozpoczynać dzień trzepaniem to Michała jest zadaniem.
Ja pierdolę.
Ty to masz łeb.
Zgadzam się.
Jak wierszyk Geralt oceń w skali zero do dziesięciu. Osiem. Dziękuję. Dawaj, ninja robisz, ninja. Daj, ty... Co jest, X D? Przez ścianę go zabiłeś. Już nikt nie żyje, no co ty robisz, Defu?
No wiem.
<laughs> Co ty robisz? Co, czemu uciekłeś? Persival, czemu jest taki...
Kurde, granata chciałem rzucić.
Michał Persival jest taki sus, że zabił ostat... wszystkie osoby i uciekał, bo myślał, że jeszcze jest jedna osoba i go zabije.
Nie, po prostu chciałem sejwować broń na kolejną rundę.
Bo miał...
Możliwe.
Spierdalaj.
Powiedział ci. Dobra, jakieś masz pytania jeszcze? Do naszego Wiedźmina z Rivii?
O kurde.
Planting. I killed myself already.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Clutch, clutch. Wow, zablokowałeś sobie przejście.
Nie.
Trochę za późno wyleciałeś, ale dobra. Jak był wcelowany, to by cię zabił. Masz smoka, możesz ninja zrobić zawsze. Niż umrzeć od A W P. Ma digla.
Wiem, widzę.
Dawaj, E, E, E. Ja pierdolę. Co to, co to był za ninja?
Nie.
Co to było?
Nie.
Co to miało być?
Nie, bo ja przez tego granata byłem ogłuszony i myślałem, że paka jeszcze nie wybucha.
Persival, nagrywaj ten mecz, proszę.
E,
No co robię?
Na YouTube'a nagrywaj.
ostatni jest na sajcie.
No co robię?
Na A jest.
A, nice, nice. Ale od początku? Pierwszej rundy?
Tak, tak.
Nigger, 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 nigger.
Mam pakę.
To się wytnie, to się wytnie. E, no weź, bo algorytm YouTube mu zbanuje film. Pieniążków nie będzie.
Big Black Cock, nigger, nigger, nigger.
Big black cock, nigger, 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 big black cock, go suck my dick, very fat autism retard.
Dziękuję, dziękuję.
Ten Persival is cameraman.
Bo wygram z Lungiem.
Nie trzeba oklaskać, nie trzeba klaskać, naprawdę. Weź Glocka, bo oni idą.
Co? Ej, mi się w ogóle odpaliło coś jakieś dziwne coś. Co to było?
C S, C S ci się chyba odpalił.
Nie, odpaliło się takie oko jakieś coś dziwne. Tam się coś pojawiło. Co to? Spalił się. O kurwa. Co ja tu odwaliłem?
Coming through. Oh, it's a knife as well. That's a shame. That is a real shame. He missed three or four there. A lot of opportunities to read into round number eight. There will be one more buy here.
Here it is.
Bang.
Hello. Yeah.
Statement.
He didn't want to bother with the Glock. He thought he'll get it done with a knifey knife, and it's definitely not a spoon, but... Uh...
Aha. Zabiłeś swojego bardzo dobrze. Plant, plant. Easy, easy, guys. One dead.
Shut up.
O, sorry, sorry, to ja.
Two one.
Został raz w ciało, no daleko.
Nie, two. One.
Jeszcze jeden, on defuje. He's defusing, guys! Kill! Oh, nice, nice, nice. Very good job. Hands job.
Half H P. Right. Right.
Я тебя не понимаю, I'm Russian. I'm not speaking English. Я тебя не понимать.
Ja pierdolę. Gram z Ruskiem, który nie rozumie angielskiego. Gram z Ruskiem, który nie rozumie angielskiego. Ja pierdolę. Dwa ninja. To nie jest ninja. Ale mi podlazł.
Masz voice.
Ale się zesrałem. Hello. Ale ten klacz mnie tyle kosztował, że ja pierdolę. Wow!
Chciałbym dodać.
Czemu? Czemu? Czemu?
Poczekaj.
Na jedną kostkę jeszcze.
No pewna osoba grę przeszła właśnie.
Kto?
Snacks. Nie, nie, nie będę palcem po...
Czy to się liczy jako znalezienie Pago, czy nie?
Co to jest?
Ej, czy ja znalazłem Pago, czy nie? Czy to się liczy, czy się nie liczy? Bo Pago, bo mam cię. Zaraz będzie ban na Twitchu. Nie no, Pago jest znaleziony już.
Nawet nie trafia do kibla, nie?
Poczekaj. No jak w domu.
Chyba, że on strzela z dupska, także...
Mogłeś pisać, to bym dograł.
Rotate to A. Yes. Dobra, przegrywamy to raz dwa. Myślałem, że umarłem, bo... Defuse me, please.
Zabiję cię. Jednak nie. Co zrobiłeś?
<laughs> Kurde, bo mi zaraz autobus ucieknie, więc musiałem to zrobić.
Run!
G G.